O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, błagam Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci Twe. O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, błagam Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci Twe. O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, błagam Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci Twe. Do Ciebie, Matko Szafarko łask, błagalne pienia wciąż płyną. Twa dobroć świeci nad słońca blask, nadzieją Tyś nam jedyną. Cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. Cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. Gdy Twojej chwały niebieski tron daleki duszy cierpiącej, Spoglądnij na nas przez obraz on pomocy nieustającej. W cierpienia czas pomocą darz i nieustannie ratuj nas. Cierpienia czas pomocą darz i nieustannie ratuj nas. Twe lica jakże łaskawe są, pociąga słodycz z nich Twoja. Ufamy szczerze, że ulżysz łzom i wsparciem staniesz się w znojach. Cierpienia czas pomocą darz i nieustannie ratuj nas. Cierpienia czas pomocą darz i nieustannie ratuj nas.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Odmówimy, kochani, wspólnie modlitwę rzymską. O Matko nieustającej pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi, ani na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój umierając, dał nam Ciebie za matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, prosimy najgoręcej, abyś wyprosiła nam u Syna Twego tę łaskę, której każdy z nas tak bardzo pragnie i tak bardzo potrzebuje.
Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus Odkupiciel nasz pragnie udzielić nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego te łaski, o które w tej nowennie pokornie Cię prosimy, a my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen.
Komu, Matko, dzisiaj wierzyć? Kto pomoże, kto zrozumie? Wiek dwudziesty zniszczył miłość, tylko Ty dziś kochać umiesz. Komu ufać, jak nie Tobie? Twoje dłonie wszystko złożyć. Świat zawodzi, Ty zostajesz, by mi serce Twe otworzyć. Chcę Cię kochać, chcę zawierzyć, wszystkie życia niepokoje.
Chcę zaufać Ci, Maryjo, chcę się w serce wpisać Twoje. Matko, rozpal wszystkie serca, niech się miłość w nich obudzi, by umiały kochać Ciebie, a przez Ciebie wszystkich ludzi. Spraw, by radość tam wróciła, gdzie jej kiedyś brakowało, by dla Ciebie, dobra Matko, każde serce zaśpiewało. Chcę Cię kochać, chcę zawierzyć, wszystkie życia niepokoje. Chcę zaufać Ci, Maryjo, chcę się w serce wpisać Twoje. Chcę Cię kochać, chcę zawierzyć, wszystkie życia
Niepokoje. Chcę
zaufać Ci, Maryjo, chcę się w serce wpisać Twoje.
Prosimy Cię, nie gardź prośbami, módl się za nami, ulituj się. Prosimy Cię, nie gardź prośbami, módl się za nami, ulituj się.
Prosimy Cię, nie gardź prośbami, módl się za nami, ulituj się. Prosimy Cię, nie gardź prośbami, módl się za nami, ulituj się.
Pod Twoją obronę uciekamy się i Twym dłoniom przenajświętszym polecamy się. My, którzyśmy rozbitkami pod spalonymi gwiazdami, ulituj się, Matko Słodka, ulituj się nad nami.
Prosimy Cię, nie gardź prośbami, módl się za nami, ulituj się. Prosimy Cię, nie gardź prośbami, módl się za nami, ulituj
się. Matko nieustającej pomocy, dziękuję za pomoc i opiekę w codziennych życiowych zadaniach i serdecznie proszę o pomoc w uleczeniu uszkodzonych nerwów wzrokowych. Ciebie, o Matko nieustającej pomocy, proszę z całego serca, abyś wyprosiła u swego Syna łaskę nawrócenia się mojego dziecka i mojego męża. Matko nieustającej pomocy, uproś Syna swojego o odpuszczenie wszystkich win i zaniedbań oraz o przyjęcie do chwały Bożej duszy Lecha Wysiadeckiego ze Starachowic i pocieszenie w bólu rozpaczy Julity Zwierzchowskiej z Kielc, która bardzo cierpi po utracie ukochanego. Matuniu, ulżyj w bólu po utracie syna ojcu Leszka, Romanowi, któremu ciężko pogodzić się z odejściem ukochanego dziecka. Niech dobry Bóg obdarzy go zdrowiem i wytrwałością, niech doda mu sił do dźwigania tego krzyża. Przenajświętsza Panienko, prosimy Cię, wyjednaj nam u Twojego Syna łaskę zdrowia dla Irenki, siłę w pokonywaniu choroby i o łaskę miłosierdzia Bożego i z każdym dniem przymnóż jej wiary, nadziei i miłości. Prosimy Cię, Matko nieustającej pomocy, okryj ją i jej rodzinę swoim płaszczem opieki. Oto proszą Twoi czciciele, Wspólnota Polska z Irlandii. Owoce tej nowenny składam do Ciebie, Matko nieustającej pomocy, o wstawiennictwo do miłosierdzia Bożego za duszę moich zmarłych rodziców Heleny i Tadeusza i zmarłych braci Henryka i Mariana, o darowanie im wszystkich win i zaniedbań oraz przyjęcie do chwały Bożej. Matko nieustającej pomocy, uproś Syna Bożego o łaskę i zmiłowanie dla cierpiącej duszy mojego brata Bronisława.
O Pani, Królowo, Matko Nieustającej Pomocy, prosimy Cię o powstrzymanie choroby u Alicji, o wzmocnienie wiary w wyzdrowienie i nawrócenie dla najbliższych. Owoce dzisiejszej nowenny składam do miłosierdzia Bożego za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny Nieustającej Pomocy o to, by Twoje serce pełne litości wzruszyło się naszym błaganiem o przyjęcie do chwały Bożej duszy Czesława Męczyńskiego, o wszelkie łaski dla jego żony i dalsze jej wspieranie w tym trudnym dla niej czasie. Niepokalana Dziewico, która swymi licznymi dobrodziejstwami wzbudzasz naszą ufność w Twoją nieustającą pomoc, prosimy Cię o łaskę dla duszy Krystyny Siemieniuch i wszystkich, którzy odeszli do Pana z obu naszych rodzin. Matko Boża nieustającej pomocy, Twój boski Syn, którego na rękach trzymasz, wysłucha każdą Twoją prośbę. Poleć mu także chorą Joasię Osika ze Szkocji, za którą dzisiaj modlimy się do Ciebie. Ty sama bądź dla niej dobrą i miłosierną lekarką, a przy Twojej pomocy z pewnością odzyska utracone zdrowie. Proszę Cię, Matko nieustającej pomocy, o łaskę i miłosierdzie dla duszy zmarła, zmarłego Przemysława Jabłońskiego i wspieranie jego żony po utracie ukochanej osoby. Matko Boża Różańcowa, proszę Ciebie o dalsze wspieranie mnie na bolesnej drodze smutku. Dziękuję Tobie za ludzi, których stawiasz na mojej drodze życia. O Pani nasza, o Pani, wybaw nas od mocy, których nie znamy nazwy, nie znamy imienia. O wybaw nas od myśli w pusty czas północy, a schylonych nad sobą wybaw od patrzenia. Prosimy Cię, nie gardź prośbami, módl się za nami, ulituj się.
Cię nie gardź prośbami, módl się za nami, ulituj się.
Prosimy Cię, nie gardź prośbami, módl się za nami, ulituj się.
Prosimy Cię, nie gardź prośbami, módl się za ulituj.
O Maryjo, chcemy z ufnością prosić Cię w naszych potrzebach, dlatego będziemy wspólnie powtarzali: błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za wszystkich chorych, abyś ich uzdrowiła.
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
Za wszystkich strapionych, abyś ich pocieszyła.
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
Za płaczących, abyś im łzy otarła.
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
Za sieroty i opuszczonych, abyś im matką była.
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
Za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała.
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
Za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła.
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
Zakuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła.
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
Za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymywała.
Błagamy Cię, Matko nieustającej.
Za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała.
Błagamy Cię, Matko nieustającej.
Za zmarłych, abyś ich do radości życia wiecznego doprowadziła.
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
O wysłuchanie wszystkich próśb naszych.
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
O Maryjo, Matko nieustającej pomocy, która z taką czułością na nas spoglądasz, z dziecięcą ufnością spieszymy do Twoich stóp z naszymi wspólnymi prośbami i potrzebami. Racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej, wołając: pomagaj nam nieustannie. Pomagaj nam nieustannie. Wielka Matko Boża,
Pomagaj nam nieustannie.
Matko nasza najlepsza,
Pomagaj nam nieustannie.
Szafarko łask wszelkich,
Pomagaj nam nieustannie.
Tronie miłosierdzia Bożego,
Pomagaj nam nieustannie.
Pogromczyni mocy piekielnych,
Pomagaj nam nieustannie.
Ucieczko uciśnionych,
Pomagaj nam nieustannie.
Ratunku ginących grzeszników,
Pomagaj nam nieustannie.
Patronko misji świętych,
Pomagaj nam nieustannie.
Mistrzyni życia duchowego,
Pomagaj nam nieustannie.
Opiekunko rodzin naszych,
Pomagaj nam nieustannie.
Pani naszych losów,
Pomagaj nam nieustannie.
Pośredniczko nasza u Boga,
Pomagaj nam nieustannie.
Umocnienie słabych, Cudowna lekarko w chorobach,
Pomagaj nam nieustannie.
nadziejo zrozpaczonych, wychowawczyni powołań kapłańskich, przewodniczko pewna do nieba, Tyś naszą ucieczką, o Pani, pomocą w ucisku i smutku. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję za matkę. Dozwól, prosimy, abyśmy wzywając ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy, zasłużyli na nieustanne doznawanie owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Prowadź nas, Matko, przez ziemski trud, przez życie pełne tajemnych złud, ku szczytom szczęścia, co wiecznie trwa. Prowadź, choć z oczu popłynie łza. Ku szczytom szczęścia, co wiecznie trwa. Prowadź, choć z oczu popłynie łza. Prowadź nas, Matko, wśród życia burz, wśród fal spokojnych i blasku zórz. Coraz to wyżej, gdzie mieszka Bóg. Prowadź, bo tyle jest błędnych dróg. Coraz to wyżej, gdzie mieszka Bóg. Prowadź, bo tyle jest błędnych dróg. Prowadź nas, Matko, na trudy dnia, na ciężką pracę, co ciągle trwa.
Aż się
Odezwie
ostatni dzwon, prowadź nas wtedy przed Boga tron. Aż się odezwie ostatni dzwon, prowadź nas wtedy przed Boga tron.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.
Matko, przed Twoim obrazem, może już ostatnim razem, może Cię już nie zobaczę, pozwól, niech się dziś wypłaczę. Może Cię już nie zobaczę, pozwól, niech się dziś wypłaczę. Matko, ja się stąd nie ruszę, ciężki ból ściska mą duszę. Jakże się z myślą pogodzić, od swej matki już odchodzić. Jakże się z myślą pogodzić, od swej matki już odchodzić. Lecz muszę iść za mym losem, pożegnać Cię rzewnym głosem.
wzniesionym przed Twym obliczem. Matko, czy mnie opuścisz niczem? Wzniesionym przed Twym obliczem. Matko, czy mnie puścisz
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki. O Maryjo, żegnam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci Twe. O Maryjo, żegnam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci Twe. O Maryjo, żegnam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci Twe.